Modelowa Szkoła Ćwiczeń jest projektem nastawionym przede wszystkim na doskonalenie zawodowe nauczycieli, które w konsekwencji prowadzi na podwyższenie standardów jakościowych kształcenia dzieci i młodzieży. Taki był cel, który przyświecał miastu, kiedy aplikowało do tego projektu ogłoszonego przez Ministerstwo Edukacji Narodowej. W wymiarze czysto praktycznym projekt zmaterializował się chociażby kwotą ponad 1 300 000 złotych, które zainwestowano w szkołę podstawową numer 5, bo to jest modelowa szkoła ćwiczeń w Szczecinku właśnie. Za dość duże pieniądze można było gruntownie wyremontować 4 tematyczne klasopracownie, doposażyć je w sprzęt dydaktyczny, który rzeczywiście jest sprzętem XXI wieku. Zrealizowano szereg innych jeszcze działań, jak chociażby filmy edukacyjne z lekcji pokazowych. Stworzono narzędzia dydaktyczne, dzięki którym nauczyciele nie tylko ze szczecineckich szkół, bo partnerami tego projektu <clears throat> były również szkoły znajdujące się w gminie Szczecinek, a więc te placówki oświatowe, dla których organem prowadzącym jest wójt gminy Szczecinek. Więc dzięki temu i przez najbliższe 5 lat, bo trwałość projektu zakłada kontynuowanie tej działalności, uda nam się wykreować, mam taką nadzieję i wierzę w to, że nauczyciele Szkoły Podstawowej nr 5 sobie z tym wyzwaniem poradzą, uda nam się wykreować placówkę oświatową, która będzie areną wymiany doświadczeń nauczycielskich, takim inkubatorem pomysłów na dobrą lokalną oświatę. A to najważniejsze, ponieważ oświata wymaga, dynamicznie się zmienia i bez wymiany poglądów, własnych doświadczeń, pomysłów na to, co możemy poprawić, niestety popada w stagnację, a tego chcielibyśmy uniknąć. Wyniki edukacyjne, <clears throat> jeżeli skolerujemy fakt funkcjonowania szkoły ćwiczeń, choćby z tak prozaiczną kwestią jak wyniki egzaminu ósmoklasisty, to być może to, że Szczecinek w wielu segmentach tematycznych i przedmiotowych w tym roku wypadł naprawdę przyzwoicie, być może jest to również zasługa poniekąd poprawy jakości kształcenia nie tylko w mieście, ale również w gminie Szczecinek. Do tego, żeby to jednoznacznie stwierdzić, potrzebne by były gruntowne, profesjonalne badania sondażowe. Niemniej jednak słuchając opinii nauczycieli i tego, jak analizując ich poziom zaangażowania, widać od razu, że to był pomysł, który spotkał się z ciepłym przyjęciem i chyba był bardzo potrzebny, jeśli chodzi o kadrę nauczycielską zatrudnioną w naszych placówkach oświatowych.